Artykuł 48. Działania podejmowane przed użyciem broni palnej. Uprawniony podejmuje następujące działania. Identyfikuje swoją formację albo służbę okrzykiem przez wskazanie jej pełnej nazwy lub ustawowego skrótu, a w przypadku uprawnionego, o którym mowa w artykule 2 ustęp 1 punkt 20 okrzykiem Ochrona! Wzywa osobę do zachowania zgodnego z prawem, a w szczególności do a. Natychmiastowego porzucenia broni lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby.
Zaniechania ucieczki, odstąpienia od użycia przemocy.
W przypadku niepodporządkowania się wezwaniom, o których mowa w ustępie pierwszym punkcie drugim, uprawniony uprzedza o użyciu broni palnej okrzykiem „Stój, bo strzelam!” A jeżeli wezwanie to okaże się nieskuteczne, oddaje strzał ostrzegawczy w bezpiecznym kierunku.
Od procedury, o której mowa w ustępie pierwszym i drugim lub jej poszczególnych elementów, w szczególności od oddania strzału ostrzegawczego, można odstąpić, jeżeli
ich zrealizowanie groziłoby bezpośrednim niebezpieczeństwem dla życia lub zdrowia uprawnionego lub innej osoby lub
jest to niezbędne dla zapobieżenia wystąpieniu zdarzenia o charakterze terrorystycznym, o którym mowa w artykule 2 punkt 7 ustawy z dnia 10 czerwca 2016 roku o działaniach antyterrorystycznych, a inne środki ze względu na okoliczności mogłyby okazać się niewystarczające.
Przed rozpoczęciem konwoju lub doprowadzenia uprawniony uprzedza osobę pozbawioną wolności, w stosunku do której zgodnie z artykułem 45 punkt 4 literatura B i C możliwe jest użycie broni palnej, o możliwości użycia w stosunku do niej broni palnej w przypadku podjęcia przez nią próby ucieczki.